Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybkie danie. Może być to danie śniadaniowe, nawet obiadowe, czy danie na kolację, mianowicie szakszuka. Ale taka nietradycyjna, powiem Wam, jak zrobić taką podstawę, ale ogólnie będzie to przepis dookoła lodówki, jak ja to mówię, czyli to, co macie w lodówce, możecie zużyć, tylko tak, żeby mniej więcej wszystko oczywiście pasowało. Koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i klikajcie dzwoneczek. Pamiętajcie, że w grudniu film codziennie o godzinie osiemnastej. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od przedstawienia składników. Mam tutaj kilka składników, takich łatwych i mm, takich, które każdy raczej już w tym momencie ma w lodówce, mianowicie jakaś kiełbaska. W moim przypadku są to frankfurterki, takie małe kiełbachy. Do tego jedna cebulka, dwa pomidory, awokado, to jest opcjonalne, jeżeli macie w diecie, jeżeli macie w diecie więcej tłuszczy, na przykład stosujecie jakąś keto dietę, no to ten przepis będzie idealny, bo tutaj węglowodanów prawie wcale nie będzie, będzie bardzo mała ich ilość. Kawałek papryki mi został z poprzedniego przepisu, także postanowiłem go wykorzystać. Oraz oliwki. Oliwki zielone, mogą być czarne, nie muszą być. Ten przepis jest taki, żeby pokazać Wam, że można zrobić coś z niczego. Ja to nazwę, że to jest szakszuka. Do tego oczywiście wejdą jajka. Szakszuka to wiadomo, są pomidory, jajeczka, jakaś jeszcze dodatkowo cebulka i tak naprawdę to wszystko. Dodatkami takimi jak na przykład kiełbasa możecie się wspierać, papryka i tak dalej. Także ja tutaj wymieszam po prostu trochę składników na patelni i zaczniemy to wszystko od kiełbachy. Kiełbachę przypieczemy dosyć solidnie sobie na właśnie patelni, odrobinie, na odrobinie tłuszczu. Kroję taką kiełbasę w plasterki. Kiełbacha pokrojona, na chwilę ją przesunę na bok. Zabieramy się za krojenie kolejnych składników, żeby później po prostu było szybciej. Następnie wleci cebulka. Myślę, że na taką porcyjkę połowa cebuli w zupełności wystarczy. Najpierw kroję ją tak jak widzieliście, przekręcam i drobna kosteczka. Cebula również na bok. Następnie papryka, tak jak mówiłem, zostało mi z poprzedniego przepisu.
Koniecznie obejrzyjcie pozostałe moje odcinki. I tutaj taka mała e, wspominajka. W grudniu filmy codziennie o godzinie osiemnastej, także zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, Was to nic nie kosztuje, no po prostu Wam będą powiadomienia wyskakiwać, że jakiś tam film dodałem. Także mam nadzieję, że te święta przygotujemy razem, tak jak poprzednie. Także zapraszam do subskrypcji, komentowania, łapkowania. A tymczasem już paprykę prawie mamy pokrojoną. Przechodzimy do oliwek. Kilka sztuk oliwek kroimy w takie oto plasterki. Myślę, że na taką porcję około siedmiu do dziesięciu oliwek w zupełności wystarczy. To wszystko zależy, jak bardzo lubicie ten składnik. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy wolicie oliwki zielone, czy czarne, czy lubicie z jakimiś nadzieniami, może macie jakąś ulubioną odmianę. Oliwki pokrojone i teraz pomidor. Oczywiście nie będziemy tutaj tej części pozostałej po szypułce używać w przepisie, także wykrawamy, to dostanie Ares, na pewno się ucieszy. Pomidorki kroimy na drobniejsze kawałeczki. Awokado ma to do siebie, że jak kupicie twarde, to jest szansa, że dojrzeje Wam bardzo szybko i przegapicie ten moment, a jeżeli kupicie od razu takie dojrzałe, to jest szansa, że Wam się zepsuje, czyli musicie kupić w idealnym momencie. Z pestką za chwilę coś zrobię, powiem tylko, że jeżeli nie chcecie zużyć dwóch połówek awokado, zostawiacie po prostu pestkę w środku jednej połówki, chowacie do lodówki i nie powinna Wam tutaj szczarnieć. Ja zużyję właśnie jedną połówkę, drugą zużyję do kanapek, także pestkę będę mógł wykorzystać i coś Wam pokazać. Awokado wyciągamy przy pomocy łyżki, kroimy w paseczki. I teraz sprawdzimy coś razem z tą pestką. Gdzieś na TikToku widziałem, że jakiś facet tam rozwalał taką pestkę i w środku było jeszcze więcej awokado. Podobno lepsze niż to. Zobaczymy. Także myślę, że to fake. Także jeżeli też chcieliście sprawdzić, to tu nie ma żadnego awokado, też tak myślałem, ale ciekawość mnie zżerała. I teraz co tu robimy dalej? Zaczynamy wszystko od podsmażenia kiełbaski. Na patelni odrobina oleju, wrzucamy kiełbachę i podsmażamy do zarumienienia.
Kiełbaska podsmażona, dorzucamy cebulę. Smażymy około dwóch minutek i dorzucamy kolejne składniki. Kiedy cebulka jest podsmażona, dodajemy pomidory, paprykę oraz oliwki. Oczywiście całość mieszamy i podsmażamy na mocnym ogniu przez około cztery pięć minut. Pomidorki bardzo fajnie nam tutaj już oddały sok. Teraz przychodzi kolej na doprawienie. Świeżo mielony czarny pieprz, odrobinka. Do tego oczywiście szczypta soli. Całość, całość mieszamy. Zobaczcie, właśnie o powstanie takiego sosiku nam chodzi. Na tym polega właśnie szakszuka, że chleb po prostu będziemy moczyć sobie w tej całej podstawie, czyli warzywkach, razem z lekko lejącym się jajkiem. A propos jajek, robimy cztery takie dziurki, w które wlejemy właśnie, wbijemy jajka i wbijamy jajko jedno po drugim. Ogień już minimalny, przykrywamy około dwóch minutek, tak żeby tylko białko się ścięło, żółtko powinno być leiste i finalnie będziemy mieli już gotowe danie. Szkoda, że nie mogę przekazać Wam przez Wasze ekrany zapachu właśnie tego, bo jest on naprawdę nieziemski. Do tego dodajemy oczywiście to awokado gdzieś tutaj z boku. O właśnie, zaraz pokażę Wam, jak lejące fajne są te żółtka, ale to za chwilkę. Do tego dwie kanapeczki i takie oto śniadanko, kolację macie gotową. Oczywiście można też takie danie jeść na obiad, to już, to już zależy od Was. Chcę tutaj Wam pokazać mm, taką serię przepisów właśnie dietetycznych. W tym przypadku taka keto dieta, czyli tak jak mówiłem, głównie tłuszcz i białko. Bardzo proste, szybkie w wykonaniu, także myślę, że każdy ma na tyle czasu, żeby takie coś wykonać. A w sekcji komentarzy wpiszę Wam, ile mniej więcej taka porcja, właśnie taka duża, ma kalorii.
Także końcówkę nagram Wam już z ręki, kawałek chlebka i spójrzcie na to żółtko, o jakim właśnie mówię cały czas, jakie ma być. Właśnie takie lejące, nic prostszego, maczacie w jajku, nabieracie trochę tego sosiku, przepysznych warzywek i zajadacie. Także ja lecę to właśnie robić. Wam życzę, wam życzę wszystkiego dobrego. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. I pamiętajcie, grudzień, godzina osiemnasta, film codziennie.